Znam ja niezawodny przepis na wyegzorcyzmowanie wiedźmy.
Ponoć jakiś wiedźmin szpieguje dla czarnych.
Naprawdę? Tak to ma wyglądać? Tanie dziwki, cienkie wino?
Nie mam wpływu na to, co dostaję w spadku.
Ale od ciebie zależy, co z tym zrobisz.
Wiem, dlatego zastanawiam się.
Ciągle się nad czymś zastanawiasz. Wiesz co? Daj znać, jak w końcu się na coś zdecydujesz.
O co poszło?
Drwi ze mnie. Mówi, że żaden ze mnie artysta, tylko dziwkarz i grajek. Wyobrażasz sobie? Nazwała mnie grajkiem.
Coraz bardziej lubię tę dziewczynę.
Daruj sobie.
A ty zamiast się puszyć, udowodnij jej, że się myli.
Właśnie zamierzam. Zawsze chciałem otworzyć kabaret. Po małym remoncie to miejsce świetnie się do tego nada. Jest tylko mały problem. Potrzebuję funduszy, więc gdybyś akurat miał przerwę między utopcem a Ekimą, może byś pomógł staremu druhowi.
Co ci przyszło do głowy z kabaretem?
Od lat o tym marzyłem. Od tego dnia, kiedy byliśmy w podobnym w Oxenfurcie, pamiętasz? Wtedy, co ta tancerka wisiała na żyrandolu i jak już była do góry nogami, to zawołała cię i...
Pamiętam.
No, a tutaj będzie jeszcze lepiej, obiecuję ci to. No to znaczy, oczywiście, jeśli uda mi się zebrać środki na remont.
Jak mogę ci pomóc?
Spotykałem się kiedyś z pewną dziewczyną, scholastyką. Jej ojciec był kupcem, sprowadzał przyprawy z Zerrikanii i nie odmawiał córeczce niczego. To od niej pożyczymy pieniądze.
Chyba ją kojarzę. To nie ta, którą porzuciłeś bez słowa? Wyskoczyłeś po butelkę wina i nie wróciłeś?
Wiedziałem, że po coś kupiłem to wino.
To było kawał czasu temu.
Faktycznie, trochę mi zeszło. Tym bardziej potrzebuję mocy twojego autorytetu. No bo przecież masz autorytet. Rozumiesz?
Dobra, mów, o co chodzi. Bo czuję, że obmyśliłeś już cały plan.
Po naszym rozstaniu scholastyka może mieć do mnie uraz. Taki lekki uraz. Ale myślę, że z twoją niewielką pomocą mi wybaczy, a potem udzieli pożyczki.
A ta pomoc ma polegać na?
Po kolei. Przede wszystkim trzeba pożyczyć tępy miecz ze zbioru rekwizytów Madame Iriny. Wiesz, taki, jakiego używa w czasie przedstawień. Kiedy już go zdobędziesz, spotkajmy się pod domem scholastyki.
Załóżmy, że się zgodzę i pójdę do Madame Iriny. A ty co będziesz robił w tym czasie?
Muszę jeszcze coś dokończyć, ale obiecuję, że zdążę, zanim wrócisz z mieczem. Wtedy wszystko ci opowiem.
Niech będzie, ale...
Geralt, w tym planie nie ma ale. Wszystko wyjdzie dobrze, zobaczysz. Przynieś miecz od Madame Iriny i po zmroku widzimy się pod domem Scholastyki.
A stary Numan ostatnio zostawił mi prezent. Co? Mnie też był i nic nie dostałam. Jak się nie umie dawać.
Co on znowu wymyślił?
Ja już nie mam siły, Geralt. Może ty mu przemówisz do rozumu.
Pobawmy się w palenie wiedźmy!
Nie
Nieludź to ma te inklinacje, by zostać rozbójnikiem. Każdy nie
Ej ty, widziałeś jakieś cielęcinki?
Ach. Ach. Dobrze cię widzieć.
Dobrze się znacie z Dudu?
Tak, chociaż właściwie niedużo o sobie opowiadał. Przedtem chyba był kupcem?
Mm, Dudu zawsze miał łeb do interesów, ale chyba był za uczciwy, żeby się dorobić w Novigradzie.
No właśnie, mówiłam mu, że choćby nie wiem ile razy skórę zmieniał, zawsze wyjdzie z niego poczciwiec. To pewnie dlatego tak kiepsko się sprawdzał w roli krwawych tyranów i skrytobójców. Za to był niezłym zaufanym sługą albo duchem starego króla.
Mam prośbę, chcę pożyczyć jeden z twoich rekwizytów, miecz, którego używacie do scen walki.
O, a po cóż ci taki miecz?
Jeszcze nie wiem, ale Jaskier twierdzi, że jest mu niezbędny.
No tak. Czułam, że to ma z nim coś wspólnego. Zakładam, że nie chcecie mi zrobić konkurencji. Proszę.
Dzięki, postaram się go nie uszkodzić. Bywaj.
Ale tutaj tego nie znajdziesz.
To trzeci. Droga.
Nie dalej jak rano moja Greta przyniosła wieści z targu, że w jednym domu coś ludzi.
No, nareszcie jesteś. Słuchaj, plan jest taki. Scholastyka uwielbia awanturnicze romanse. Kiedy uratuję ją przed napadem bandyty, zostanę w jej oczach bohaterem. Będzie mi jadła z ręki i na pewno nie odmówi małej pożyczki.
I co, ja mam być tym bandytą?
Wiedziałem, że złapiesz w lot.
Mówisz poważnie? To ma być ten twój genialny plan?
Nigdy nie mówiłem, że jest genialny, ale lepszy jakiś plan niż żaden. Napisałem już twoje kwestie.
Co napisałeś?
Żebyś wiedział, co mówić w czasie akcji, masz. I jeszcze maska. Załóż ją, żeby przypadkiem scholastyka cię nie poznała.
Ale...
Nie ma czasu. Idzie scholastyka. Trzymajmy się planu, a rano widzimy się w szałwi.
Ani kroku dalej.
Co się dzieje? Ratunku! Ratunku!
Drżyj! Co? Białogłowo! Yy, jesteś zdana na łaskę księcia złodziei!
Nie tak szybko! Rzuć miecz, łachudro! To twoja pierwsza i ostatnia szansa!
Jaskier?
To ja, choć męty tego miasta mówią o mnie karmazynowy mściciel.
Nie, tylko nie karmazynowy mściciel!
Milcz, kanalio! Pożałujesz, że się urodziłeś! Broń się! U, jest lepszy niż myślałem.
No, ile mam czekać?
Karmazynowy mściciel po raz kolejny triumfuje!
Mój bohaterze! Nie jesteś ranny?
Trafił mnie. Będzie kolejna blizna do kolekcji.
Wejdźmy do mnie, opat.
Dość mam tego wszystkiego.
Nie dalej jak rano moja Greta przyniosła wieści z targu, że w jednym domu coś ludzi morduje.
Radowid w niczym nie lepszy od Emhyra, a może i gorszy.
Nie masz kurwa prawości na tym świecie.
Mmm, ulala. Czy ty wiesz, kim ja jestem? Tak, mistrzu?
No, nareszcie jesteś. Słuchaj, plan jest taki. Scholastyka uwielbia awanturnicze romanse. Kiedy uratuję ją przed napadem bandyty, zostanę w jej oczach bohaterem. Będzie mi jadła z ręki i na pewno nie odmówi małej pożyczki.
I co, ja mam być tym bandytą?
Wiedziałem, że złapiesz w lot.
Hmm, to może się udać.
Napisałem już twoje kwestie.
Co napisałeś?
Żebyś wiedział, co mówić w czasie akcji, masz. I jeszcze maska. Załóż ją, żeby przypadkiem scholastyka cię nie poznała.
Ale...
Nie ma czasu. Idzie scholastyka. Trzymajmy się planu, a rano widzimy się w szałwi.
Ani kroku dalej.
Co się dzieje? Ratunku! Ratunku!
To nie jest twój szczęśliwy dzień. Oddawaj sakiewkę.
Nie tak szybko! Rzuć miecz, łachudro! To twoja pierwsza i ostatnia szansa!
Jaskier?
To ja, choć męty tego miasta mówią o mnie karmazynowy mściciel.
Chyba karmazynowy pierdoła.
Milcz, kanalio! Pożałujesz, że się urodziłeś!
Dalej, Jaskier!
Broń się!
To znaczy karmazynowy mścicielu!
O! U, jest lepszy niż myślałem.
Straże!
Trafił mnie! Ała!
Szybko, do domu, tam nas nie dopadnie! Na wieczny ogień, czego od nas chcesz? Zostaw nas w spokoju!
Ten obwieś na pewno zaraz stąd zniknie. Nie chcę przecież wpaść w ręce strażników. Prawda, że nie chcę?
Masz kurwa prawości na tym świecie.
Znikaj stąd, póki mam cierpliwość. Ludzie, poratujcie, chory jestem nabity. Patrzcie!
Stary Numan ostatnio zostawił mi prezent. To jest jakaś pomyłka. Jesteście za wcześnie.
Byliśmy umówieni na dzisiaj i jesteśmy dzisiaj. Materiały przywiezione, siła robocza rwie się do pracy. Tylko niech pani kierowniczka z łaski swojej wybierze styl dekoracji. To wreszcie będziemy mogli zacząć.
Ale przecież Jaskier nawet nie ma wam z czego zapłacić.
Zdaje się, że już ma, albo zaraz będzie miał. W każdym razie pracuje nad tym.
No, czyli wszystko się zgadza. Zdecydujecie się w końcu, w jakim stylu chcecie mieć to wnętrze?
Mm, a co mamy do wyboru?
Mistrz Jaskier mówił, że waha się między stylem buduaru a dekoracjami teatralnymi, ale da nam znać, jak przyjdziemy. Jesteśmy, a decyzji jak nie było, tak nie ma. I jeszcze pani wielce zdziwiona, że ma coś wybrać, choć podobno ten cały remont to dla niej.
<laughs> Jak to dla mnie?
No przecież nie dla mnie. Zdecydujcie się wreszcie, bo mi żyłka pęknie.
Nie wiem, co się bardziej spodoba Jaskrowi. Geralt, znasz go dłużej. Powiedz coś.
Oboje jesteście artystami scenicznymi, a kabaret to forma teatru, więc niech i wnętrze będzie urządzone w tym stylu.
No i bardzo dobrze. Nareszcie. Panowie, koniec fajrantu, do roboty.
No, no, widzę, że z tym kabaretem to poważna sprawa.
Odkąd dostał to miejsce, ciągle o nim mówił, ale też się nie spodziewałam, że tak szybko weźmie się do dzieła.
Może nawet się teraz ustatkuje? W końcu będzie musiał doglądać interesu. To byłoby widowisko.
Wbrew temu, co myślą o nim ludzie, Jaskier ma bardzo racjonalne podejście do życia.
Mówimy o tym samym Jaskrze? Tym, który potrafi w jedną noc przepuścić majątek wart połowy Novigradu?
Ale jest przy tym odpowiedzialny. Zawsze płaci na czas wszystkim, którzy tu pracują i nigdy nie zawalił żadnego występu.
Dobrze by było, gdyby waszego premierowego też nie zawalił, a ciągle go nie ma.
Mówił, że jak zdobędzie pieniądze, wstąpi do Poli, naszej choreografki, bo ostatnio nie przyszła na próbę. Mam nadzieję, że nie wpakował się w jakąś kabałę.
Z nim wszystko jest możliwe. Sprawdzę to.
Możemy to zrobić tutaj albo pójść do.